Pani Ewo, w kolejnych wyborach zdobywa Pani coraz wyższe wyniki wyborcze. Teraz taki wynik, który Panią predestynuje do tego, aby pomyśleć wkrótce o rozwinięciu kariery polityka, już nie tylko na skalę regionu, ale może kraju. Czy myśli Pani za rok o wyborach parlamentarnych, bo z takim potencjałem wyborczym można o tym poważnie myśleć?
Panie redaktorze, to jest wynik, w którym rzeczywiście można myśleć, ale na ten moment to o czymś takim myślą na razie inni za mnie. Ja w tej chwili po kampanii wyborczej to mogłabym porównać takie myślenie do tego, jak po urodzeniu dziecka kobieta jest jeszcze pełna bólu i pamięci o tym, jaki to był trudny okres i tak szybko nie myśli o drugim dziecku. Natomiast bardzo często zdarza się, że to drugie dziecko się <laughs> rodzi. Ja przeżyłam, oprócz tego, że pracowałam intensywnie w trzeciej kadencji sejmiku, to też przeprowadziłam intensywną kampanię wyborczą, która przyniosła też taki skutek, a zatem na ten moment nie, nie zajmuję swojej głowy takimi sprawami.
W trakcie kampanii wyborczej opozycyjni wobec Pani politycy lokalni twierdzili, że Pani rola jako radnej sejmiku sprowadza się głównie do uczestniczenia w imprezach, ładnej prezentacji. Myślę, że przyjęła Pani z dużą satysfakcją ten wynik, który Pani osiągnęła i chyba nieco hmm, utarła Pani nosa takim poglądom.
No myślę, że tak. No, naprawdę mam ogromną radość. Nie mam żalu do, do tych osób, które nie chciały mnie popierać, bo trudno żądać, żeby wszyscy kogoś popierali. Miałam żal jedynie do y, pana Roberta Myśliwego, że pozwolił sobie na takie zdanie, że ja jedynie świetnie wyglądam na imprezach. I jakkolwiek jako kobieta cząstkę zachowałam dla siebie jako komplement, że to fajnie, że dobrze wyglądam na imprezach, to chciałam wyjaśnić właśnie wyborcom, że to, że jestem na imprezach, to jest część mojej pracy. Ja na tych imprezach wielokrotnie, stykając się z problemami, z osobami, poznawałam je dogłębnie. Ja miałam czas na to, żeby po imprezach zostać i dopytać, porozmawiać z osobami, które na tych uroczystościach okolicznościowych były. A zatem ja tę wiedzę pogłębiałam i wielokrotnie były jakieś problemy, które mogłam pomóc rozwiązać. A zatem moje uczestniczenie w imprezach było jak najbardziej sensowne i w, oczywiście w miarę możliwości będę to robiła nadal.